Zwyczajny, uczciwy, przystojny i zboczony biznesmen. Tak samego siebie określa Urahara Kisuke, jedna z najciekawszych postaci w serii Bleach. Przebiegły wojownik, pasjonat nauki, ekscentryczny wynalazca, no i moja ulubiona postać. Witajcie na kanale Gramofox, gdzie dziś porozmawiamy sobie o tym, kim był Urahara Kisuke. Oczywiście na wstępie przestrzegam przed sromotnymi spoilerami, ale to chyba rozumie się samo przez się. Hmm? Zakładam też w tym materiale, że jesteście zaznajomieni z nomenklaturą Bleacha, taką jak Reiatsu, Zanpakuto, Gotei trzynaście i tak dalej. Jeśli natomiast chcielibyście materiał opisujący podstawowe pojęcia z tej serii, dajcie proszę znać w komentarzach. W każdym razie, zaczynajmy. Urahara to wysoki, szczupły mężczyzna o jasnej karnacji i jasnych włosach, zazwyczaj będących w nieładzie, podkreślanym dodatkowo przez niedogoloną brodę. Nosi on ciemnozielony strój symbolizujący osobę posiadającą mocy shinigami, zwany shikahusho, sandały oraz ozdobiony w naprzemiennie białe i zielone pionowe pasy bucket hat. Wybaczcie, nie wiem jak się ta czapka po naszemu nazywa. Chciałbym powiedzieć czapka rybaczka, ale jakoś mi to nie pasuje. Z tego tytułu nazywany jest czasem getaboshi, czyli w luźnym tłumaczeniu kapelusznik w sandałach. Nie zawsze jednak tak wyglądał, bowiem jako członek Gotei trzynaście ubierał się schludnie, wedle etykiety shinigami, a jego fryzura i zarost nigdy nie wykazywały cienia zaniedbania. Jednak zacznijmy od początku. Kisuke wychował się na dworze Shioin, należącym do jednego z czterech wielkich szlacheckich rodów shinigami. Przebywał tam w towarzystwie dwójki przyjaciół, Tessaya Tsukabishiego oraz Yoruichi Shioin, będącej księżniczką wspomnianego wcześniej rodu. Razem z nią dołączył do Gotei trzynaście, a po niedługim czasie Urahara został sierżantem, trzecią względem rangi osobą w drugim oddziale, który połączony jest z organizacją Onmitsukido, swego rodzaju grupą ninja, której przywódca z pokolenia na pokolenie zasiada również na stanowisku kapitana tegoż oddziału, a przewodzi im nikt inny jak właśnie rodzina Shioin, której dziedziczką jest przyjaciółka Kisuke. Pomimo bycia niższym rangą, kapelusznik w sandałach często trenował z Yoruichi, nie ustępując jej umiejętnościami. Dodatkowo otrzymał od niej odpowiedzialną rolę nadzorcy jednostki dyscyplinarnej Onmitsukido, zajmującej się osobami zagrażającymi społeczności. Młoda księżniczka szanowała jego umiejętności i kiedy Kiryo Hikifune, dowódczyni dwunastego oddziału, została awansowana do dywizji Zero, zwalniając tym samym swoją posadę, Yoruichi zarekomendowała na to stanowisko właśnie Uraharę, który to bez problemu przeszedł egzamin, stając się kapitanem. Początkowo ma on problemy z adaptacją w nowej roli oraz zyskaniem zaufania swoich podkomendnych, a w szczególności młodej porucznik Hiyori Sarugaki, która nie może pogodzić się z odejściem poprzedniej kapitan, która była dla niej niczym matka.
Nie wydawał się on też obierać zmiany tego stanu rzeczy za priorytet, ponieważ głowę zaprzątał mu tajemniczy plan związany z rekonstrukcją oddziału, który jednak przynajmniej na ten moment pozostawiał w tajemnicy. Stopniowo jednak, krok po kroku udaje mu się zyskać szacunek, zarówno u zwykłych szeregowych, którzy zaczynają doceniać jego charakter lekkoducha oraz umiejętność docenienia zalet leniuchowania, jak i samej Hiyori. W pewnym momencie bowiem wyzywa ona go na pojedynek, który rozpoczyna od potężnego wykopu z obu nóg. Urahara unika ciosu, jednak po chwili wraca na jego tor i przyjmuje na twarz mocarne uderzenie, żeby nie zawstydzić młodej shinigami przed resztą zespołu, co ta zresztą zauważa. Niedługo potem zabiera ją ze sobą do leża larw, więzienia dla będących zagrożeniem społecznym shinigami, znajdującego się pod jurysdykcją onmitsukido i jeszcze kilka dni temu jego własnym nadzorem. Na miejscu Hiyori na własne oczy doświadcza, jak silny tak naprawdę jest jej kapitan, który bez problemu pacyfikuje grupę agresywnych skazańców. Następnie oboje zmierzają do celi, w której przetrzymywany jest jeden z najgroźniejszych więźniów, Kurotsuchi Mayuri, przed którym Kisuke w końcu, ku zaskoczeniu swojej podkomendnej, ujawnia swoje plany. Zamierza bowiem przekształcić dwunastą dywizję w Instytut do Spraw Nauki i Rozwoju, a Mayuriego uczynić swoim zastępcą. Jakiś czas później wciela on swój plan w życie, tworząc w szeregach Gotei trzynaście organizację odpowiedzialną za rozwój technologiczny, pod skrzydłami której powstaje kilka interesujących wynalazków. Dziewięć lat później na terenie Rukongai dochodzi do serii tajemniczych zaginięć, charakteryzujących się brakiem ciał, a jedynie ubraniami wyglądającymi tak, jakby właściciele ich nie zdjęli, a raczej wyparowali z nich. Urahara uznał, że dusze znikają ze względu na brak naczynia, w którym mogłyby się zagnieździć, więc w odpowiedzi zaprojektował Gigai, sztuczne ciało zdolne pełnić tymczasowo tę rolę. Niedługo po tym pojawia się informacja, że kapitan prowadzący śledztwo w tej sprawie domaga się wsparcia kogoś z Instytutu Badawczego. Słysząc o tym, Kisuke wyznacza do wykonania zadania Hiyori, jednak krótko po jej wyruszeniu w drogę zostaje zwołane nadzwyczajne zebranie kapitanów, na którym dowiaduje się on, że Reiatsu Kenseia Mugurumy odpowiedzialnego za sprawę zniknęło. W obawie o bezpieczeństwo swojej podkomendnej Kisuke wnosi o zezwolenie wyruszenia na ratunek, które zostaje jednak odrzucone przez kapitana dowodzącego. Do tego celu zostaje powołany inny zespół, a Urahara zostaje pouczony, że wiara w umiejętności swoich podopiecznych to również część bycia kapitanem. Nie mogąc jednak pozbyć się niepokoju, Kisuke postanawia pod osłoną nocy wyruszyć na własną rękę. Na swojej drodze spotyka jednak Tessaja, przyjaciela z dzieciństwa, a teraz szanowanego członka korpusu Kidou, który został wezwany do pomocy w sprawie, by ostatecznie jednak zostać odesłanym do domu. Tessai, widząc zmartwienie na twarzy druha, postanawia wesprzeć go w wysiłkach i razem wyruszają w podróż. Na miejscu natrafiają na makabryczną scenę. Kensei, jego porucznik oraz cała ekipa ratunkowa zostali poddani holofikacji, procesowi polegającemu na przemianie shinigami w pustego. Okazuje się, że mózgiem całej operacji był Aizen Sosuke, porucznik piątej Dywizji służący pod kapitanem Shinjim Hirako, będącym przy okazji członkiem zespołu ratowniczego. Aizen na początku próbuje wymigać się przy pomocy kłamstw, jednak zauważywszy umiejętności analityczne Urahary, który natychmiast zrozumiał, że jest świadkiem holofikacji, Sosuke wraz ze swoimi poplecznikami ucieka z miejsca zdarzenia. Kisuke decyduje, że w tym momencie sprawa priorytetowa to pomoc ofiarom Machloja Kaizena, jednak w tym celu musiałby zabrać ich do swojego laboratorium, na co nie ma ani czasu, ani środków. Obie te rzeczy dostarcza Tessai, który stosując zakazany kidą czasu i przestrzeni, teleportuje wszystkich do kwatery dwunastej dywizji. Tam kapelusznik ujawnia, że podczas badań udało mu się stworzyć obiekt o niezmierzonej mocy, zdolny do zacierania granic między shinigami a pustymi. Hogyoku, za pomocą którego zamierza spróbować pomóc ofiarom Aizena. Odnosi on sukces jednak tylko częściowo, bowiem choć udało mu się ocalić życie oraz świadomość zespołu ratowniczego, nie udaje mu się odwrócić procesu holofikacji. Nazajutrz z samego ranka do budynku wparowuje zespół shinigami, który uskutecznia aresztowanie zarówno Kisuke, jak i Tesseya. Podczas procesu obaj panowie są całkowicie bezradni, ponieważ Wielka Rada prowadząca przesłuchanie została zmanipulowana techniką hipnozy Aizena, obarczając Uraharę winą za eksperymenty oraz skazując na odebranie mocy shinigami i wygnanie do świata ludzi, podczas gdy Tessai za użycie zakazanej techniki miał spędzić dożywocie w więzieniu. Szczęśliwie zostają oni uratowani przez Yoruichi, która przetransportowała ich oraz ciała holifikowanych shinigami do jednej ze stworzonych przez Kisuke tajnych baz treningowych, gdzie pyta, jak brzmi przygotowany przez niego plan w obliczu takiego scenariusza. Urahara raczy ją tajemniczym uśmiechem, po czym wyjawia, że zamierza ukrywać się na ziemi przy pomocy opracowanego przez siebie sztucznego ciała, gdzie dołoży wszelkich starań, aby pomóc ofiarom Aizena. Od tamtej pory porzuca on swój strój shinigami na rzecz aktualnego, nieco niedbałego wyglądu oraz prowadzi wraz z Tessajem i dwójką czeladników, Jintą i Ururu, sklep, który z zewnątrz nie wydaje się różnić od innych, w rzeczywistości będąc bazą zaopatrzeniową w asortyment dla shinigami. Z charakteru Kisuke może wydawać się frywolnym, nader optymistycznym człowiekiem o ekscentrycznym zachowaniu, nadużywającym zwrotów grzecznościowych, pod którymi nieraz przemyca nutkę sarkazmu. Jest to jednak jedynie fasada, a sam kapelusznik jest piekielnie inteligentny, przebiegły i zaangażowany w każdy projekt, któremu się odda. Chociaż Urahara posiada ogromną wiedzę na temat wydarzeń ze świata, sam raczej woli być w roli dyrygenta, czy też lalkarza manipulującego innymi tak, aby realizowali jego plany, podczas gdy sam trzyma się na uboczu, głównie wspierając kompanów swoją mądrością oraz wynalazkami, których stworzył niezliczoną ilość. Najważniejszymi są zdecydowanie wspomniane wcześniej Hogyoku, zdolne do zacierania różnic pomiędzy shinigami i pustymi, a tym samym umożliwiające przesuwanie granic możliwości jednostki, Oraz Gigai, sztuczne ciało, które z biegiem historii doczekało się kilku różnych modeli, od standardowego poprzez przenośny w formie nadmuchiwanego balonika, służący jako przynęta, albo takiego, które wykrada Reiatsu z shinigami i z upływem czasu zmienia go w człowieka. Do tego dochodzi oczywiście masa innych dzieł, takich jak Opończa ukrywająca obecność albo Tenshintai, lalka ludzkich rozmiarów wymuszająca, jak zresztą nazwa wskazuje, boską transmigrację duszy Zanpakuto do ciała materialnego, ułatwiając tym samym ujarzmienie jej i osiągnięcie ban kai. Pozwala ona na skrócenie czasu potrzebnego do nauki ban kai właśnie z minimum dziesięciu lat do zaledwie trzech dni. Choć jednocześnie w związku z tym, że jest to forma wymuszenia osiągnięcia nagłego wzrostu mocy, może okazać się bardzo niebezpieczna. Dodatkowo Kisuke zdaje się mieć hobby w postaci budowania gigantycznych podziemnych stref treningowych i wszędzie, gdzie przesiadywał choć chwilę dłużej, znajduje się przynajmniej jedno takie miejsce. Kiedy sytuacja tego wymaga i Kisuke musi przystąpić do walki, staje się on iście przerażającym adwersarzem. Ma bardzo pragmatyczne podejście do walki, w myśl reguły cel uświęca środki. Wielokrotnie próbuje on uśpić czujność przeciwnika czczą gadaniną lub sprowokować go prześmiewczymi zwrotami. Nie waha się też używać przynęt w postaci gigaj, ataków z zaskoczenia lub formowania moralnie wątpliwych sojuszy, jeżeli tylko zwiększy to jego szanse na zwycięstwo. Jeżeli natomiast chodzi o czyste umiejętności bitewne, jest on bardzo wszechstronny. Nie tylko jest utalentowanym szermierzem i to w takim stopniu, że czwarty Espada Ulquiorra, widząc go w akcji, uznaje sytuację za niebezpieczną i postanawia się wycofać, ale również ze względu na niebywałe umiejętności walki wręcz zdobyte w leżu larw, gdzie nie wolno było wnosić broni białej. Ponadto Kisuke świetnie sobie radzi z Kidą i jest w stanie skutecznie operować nawet najtrudniejszymi zaklęciami. Co prawda w przypadku tych powyżej poziomu osiemdziesiątego ósmego musi posiłkować się inkantacją, jednak ostatecznie radzi sobie z większością czarów ofensywnych, leczniczych oraz nawet autorskich, które często są zmodyfikowanymi wersjami już istniejących. Jego Zanpakuto nosi imię Benihime, oznaczające szkarłatną księżniczkę. Jej zapieczętowana forma wygląda jak ostrze ukryte w lasce, natomiast w formie shi kai, aktywowanej hasłem Okiro Benihime, czyli po prostu zbudź się, szkarłatna księżniczko, zmienia się w elegancki, prosty miecz z czarnymi zdobieniami, czerwonym frędzlem oraz jelcem w kształcie litery U. Benihime w formie shi kai posiada szereg różnych umiejętności aktywowanych różnymi zakrzykami. Nake, czyli krzycz, wywołuje podmuch szkarłatnej energii wystrzeliwany z ostrza oraz wydający z siebie gwiżdżący, przeszywający dźwięk. Kasumi no Tate, czyli tarcza krwawej mgły, działa adekwatnie do nazwy, tworząc szkarłatną tarczę pochłaniającą obrażenia. Kamisori, czyli brzytwa lub ostrze, wysyła falę energii o predyspozycjach tnących, natomiast Tsupane, czyli wzgarć lub odrzuć, Neguje techniki przeciwnika, wysyłając odwrotnie naładowaną energię o tym samym natężeniu, tak jak miało to miejsce podczas starcia z Yamim. W serii przedstawione były jeszcze dwie techniki, wiążące shibari oraz wybuchające hasobi. Jednak osobiście uważam, że na tym to się nie kończy, a umiejętność Shikai Kisuke polega ogólnie na przekształceniu i nadawaniu Reiatsu właściwości zgodnych z rozkazem szermierza. Co prawda to tylko teoria, ale sądzę, że gdyby ten przykładowo wykrzyczał Sasy benihime, czyli dźgnij albo wbij, energia mogłaby uformować się na kształt żądła lub gwoździa. Dlaczego tak uważam? Ponieważ według mnie idealnie komponowałoby się to z ban kai Urahary. I tutaj zaznaczam, że za chwilę pojawi się spoiler, który jeszcze nigdy nie pojawił się w anime. Bowiem ban kai Kisuke to kannonbiraki benihime aratame, co w gruncie rzeczy dość ciężko przetłumaczyć. Kannonbiraki oznacza otwierać coś od środka, tak jak dwuskrzydłowe drzwi. Aratame z kolei to inkwizycja lub reforma w zależności od kontekstu. Viz przetłumaczył to jako Opened Red Princess Neo, czyli coś jak odnowione otwarcie czerwonej księżniczki? Brzmi to może trochę głupio, ale w zasadzie nieźle oddaje sens całej umiejętności. A to dlatego, że przybiera ona postać wielkiego manekina o kształcie kobiety. Natomiast jeżeli chodzi o jej umiejętności, na niewielkim obszarze jest w stanie przeprowadzać rekonstrukcję wszystkiego, czego zapragnie. I tyczy się to dosłownie wszystkiego, bo podczas walki z Askinem, czyli jedynej w trakcie której możemy oglądać kannonbiraki benihime aratame w akcji, Urahara zostaje oślepiony. Jednak dokonuje on rekonstrukcji swoich oczu, które odzyskują pełną sprawność. Dodatkowo Kisuke dokonuje zmian struktury swojej ręki tak, aby podnieść swoją siłę fizyczną i tym samym być zdolnym zdominować swojego przeciwnika. Z kolei kiedy Askin znajduje się w zasięgu Benihime, jego ręka zaczyna się otwierać, tak jakby była przecinana skalpelem. Umiejętność ogólnie zdaje się nie mieć żadnych innych ograniczeń poza zasięgiem, ponieważ Kisuke jest nawet w stanie przekształcić otoczenie, tworząc coś na kształt teleportu lub tunelu międzywymiarowego w ziemi między dwoma punktami, którego użył Grimmjow, żeby niepostrzeżenie dostać się za plecy Sternrittera i wyrwać mu serce. We wcześniejszych chapterach Urahara wspominał Renjiemu, że jego ban kai nie nadaje się do treningów i początkowo sądziłem, że to bez sensu i powinno być wręcz do tego idealne, jednak po zastanowieniu zgadzam się z nim, ponieważ posiada jedną bardzo dużą wadę. Mianowicie jeżeli przeciwnik opuści obszar działania umiejętności lub ta zostanie w jakiś sposób dezaktywowana, znikają wszystkie jej efekty. We wspomnianej wcześniej scenie, kiedy ręka Askina zaczyna się otwierać, ten szybko wycofał się, co spowodowało, że rana natychmiast zaczęła się sama zszywać. Po zakończeniu walki natomiast, kiedy Kisuke oraz Benihime padają na ziemię, widzimy, że jego rany na nowo zaczynają się otwierać i w gruncie rzeczy to nie wiadomo, czy kapelusznikowi w sandałach udało się przeżyć, ponieważ do końca serii nie pojawia się on już ani razu. W związku z powyższym istnieje szansa, że używanie tej umiejętności podczas treningu może prowadzić do złudnego poczucia niezniszczalności, by wyłonić śmiertelne rany po jej dezaktywacji.
W każdym razie to wszystko na dziś. Serdecznie dziękuję za obejrzenie materiału. Dajcie proszę znać, czy wam się podobał i kogo ewentualnie chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. W związku z tym, że za parę miesięcy rozpocznie się emisja ostatniego sezonu Bleacha, odświeżam sobie tę serię od początku i chętnie zrobię więcej materiałów na jej temat. Na ten moment jednak będę się zbierać. Trzymajcie się. Pa!